Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Gwiazdka z nieba.
Tatusiu, ja też chciałbym ci pomóc.
Ale grill jest zbyt gorący, Kajtusiu. Może pobawisz się z Różą przed obiadem.
Mamusiu, zobacz!
O nie, mrówki! Fuj! Zapytasz babcię, czy nie potrzebuje pomocy, a ja wtedy sprawdzę, skąd one się tu wzięły.
Dobrze, mamo. Babciu, co teraz robisz?
Mieszam moją sekretną sałatkę ziemniaczaną.
Sekretną? <laughs>
Możesz mi pomóc i spróbować.
Pycha!
Co za wspaniała noc!
Zobacz, Kajtusiu, a tam jest Wenus.
Ojej, ale piękna!
Pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłem spadającą gwiazdę.
Spadającą gwiazdę?
To gwiazda, która leci przez całe niebo jak ptak. Prawdziwa magia.
Kajtusiu, wracajmy do pracy.
Częstujcie się.
Pycha!
Patrz, spadająca gwiazda.
Jaka piękna.
O!
Gdzie?
Tam na niebie chwilkę temu.
Dziadku, mama widziała spadającą gwiazdę, a ja nie.
To na pewno nie koniec. Chodźmy zobaczyć. Spójrz, Kajtusiu, tam jest następna.
Gdzie? Chcę zobaczyć. O,
Nie smuć się, zauważyć taką gwiazdę jest bardzo trudno.
Kajtuś ciągle nie widział spadającej gwiazdy. Zdecydował, że poczeka na nią tyle, ile będzie trzeba.
Przykro mi, Kajtusiu, że jej jeszcze nie zobaczyłeś. Może w zamian popatrzymy na księżyc.
tak, to wspaniały pomysł. O, jaki on duży.
Widzisz ten układ gwiazd? To wielka niedźwiedzica.
Nie widzę tu niedźwiedzicy. Ups.
To może gdzieś się skryła. Spójrz tam. Widzisz tę jasną gwiazdę?
Do zobaczenia.
Kajtusiu, szybko!
O, znowu przeoczyłem.
Nie martw się, skarbie. Może zobaczysz tę gwiazdę dopiero jutro.
Kajtuś już w to nie wierzył. Był bardzo smutny.
Już późno, Kajtusiu, pora spać. Dobranoc.
Dobranoc, gwiazdki. Jejku!
Codzienna praca.
Och. <laughs> Gabciu, nie gilgocz!
Kajtuś się zastanawiał, czy ma obudzić mamę i tatę.
Gabciu!
Dzień dobry, Kajtusiu. Chcesz dzisiaj latać?
<laughs> Tatusiu, ja latam!
O nie! Budzik nie zadzwonił. Spóźnię się do pracy.
Kajtusiu, zejdź na dół i nakarm kotka, dobrze? A ja obudzę Różę.
Gabciu, zaczekaj! O nie, zobacz, co zrobiłeś! Kajtuś!
Jedz szybciutko, bo mama chce zdążyć.
Kajtuś nie był szczęśliwy, że wszyscy dzisiaj tak się śpieszą.
<laughs> Tatuś śmieszny!
Wow!
<laughs>
Synku, kończ śniadanie. Musimy wyjść.
Zjedliśmy wszystko z talerza.
Świetnie! Możecie teraz umyć zęby?
Różo, czekaj! Chcesz wyglądać jak mama? Tak! To zrób to tak. Nie ruszaj się. Pięknie.
O nie!
Czemu pomalowałeś siostrę, Kajtusiu?
Chciałem, żeby wyglądała tak pięknie jak ty.
Wiesz, że nie wolno ci się bawić kosmetykami. Chodź, Różo, pójdziemy się umyć.
No dalej, ubieraj się. No. Przecież musicie pójść do przedszkola.
Nie chcę dzisiaj iść do przedszkola.
Kajtusiu! Czemu on jeszcze nie zszedł? Poczekajcie w samochodzie.
Tatusiu, utknąłem. Au!
Mamusia już czeka na nas na zewnątrz.
Kajtuś poczuł się trochę przytłoczony. Dzisiejsze tempo było dla niego zbyt szybkie.
Nie chcę jechać z mamą. Chcę zostać z tobą w domu.
Ale ja też później idę do pracy.
Ja nie chcę, żebyś tam szedł.
No dobrze, zaraz przyjdę.
Tatuś powiedział mamie, że on sam zaprowadzi Kajtusia do przedszkola.
Jej! Mogę dziś zostać w domu i się bawić?
Nie, Kajtusiu, bo ja muszę pójść do pracy. Ale najpierw coś ci pokażę. Ubieraj się szybciutko.
Dokąd teraz idziemy, tatusiu?
Chcę ci pokazać, że dużo ludzi chodzi do pracy. Nie tylko mamusia i ja.
Dzień dobry, Kajtusiu.
Czy pan pracuje?
No pewnie, roznoszę pocztę. Chciałbyś mi teraz pomóc?
Mogę?
Czy mógłbyś włożyć ten list do skrzynki pana Krawczyka?
Widzisz, Kajtusiu, listonosz też codziennie pracuje.
Czemu?
Żeby mieć pewność, że pan Krawczyk dostał list, a twój tatuś rachunki. <laughs>
Zaraz podniosę.
<laughs> Te też, tatusiu.
Udało się?
Szybko!
Mamie?
Nie chcielibyście z nami trochę popracować?
Możemy?
Pewnie, ale najpierw trzeba trochę podrosnąć.
Musisz jeszcze troszeczkę poczekać. Sprzątanie miasta to bardzo trudna praca.
Nie zgłodniałeś po tylu przygodach? Może zjemy małe ciasteczko?
Tak!
Ale wcześniej musimy się gdzieś zatrzymać.
Czemu pracujesz, tato?
Bo lubię pracę, a przy okazji zarabiam pieniądze.
Przecież bankomat ci je daje.
Masz rację, ale najpierw muszę je tam wpłacić.
Ja też mam mafinkę.
I też jest czekoladowa jak moja.
Nie, mógłby pan włączyć syrenę?
Pan policjant jest w pracy, Kajtusiu.
Ale teraz mamy przerwę. Może ty sam chciałbyś ją włączyć?
Tak. Tu sierżant Kajtuś, odbiór. <laughs>
Synku, musimy iść. Nie możemy dłużej przeszkadzać.
Tato, jak trochę podrosnę, to też będę takim policjantem.
Być może tak będzie. Kto wie. Ale wcześniej chodźmy do twojego przedszkola. Ja też muszę iść do pracy, tak jak wszyscy ci, których spotkaliśmy dzisiaj. Zgadzasz się?
Dobrze.
Kajtusiu, jesteś. Myślałam, że już dziś nie przyjdziesz.
Pani Marto, widziałem radiowóz.
Naprawdę? <laughs> To cudownie.
<laughs> Kajtuś obserwował, jak pracują ludzie. Widzieliśmy pana listonosza i pana śmieciarza, prawda?
Tak, ale najfajniejszy był pan policjant.
A mnie się wydaje, że moja praca jest też fajna, bo mogę się bawić z tobą.
Do widzenia, sierżancie Kajtusiu.
Wizyta u weterynarza.
Nigdzie go nie mogę znaleźć, mamusiu.
Nadszedł dzień, kiedy Gabcio musiał pójść do weterynarza.
Gabciu, gdzie jesteś? Niedobry kocie.
Ale Gabcia nigdzie nie było.
Kochanie, tej klatki tu nie ma. Jesteś pewna, że była na dole? Widziałeś gdzieś Gabcia, Kajtusiu?
Nie, tatusiu.
Nie mogę znaleźć jego klatki.
A zobacz, co ja mam.
Gabcio doskonale wiedział, że będzie jechał samochodem. I bardzo tego nie chciał.
Gabcio nie lubi weterynarza.
Wiem, ale ma wizyty. Musimy go zbadać.
Zbadać? Tak jak mnie, kiedy idę do lekarza?
Dokładnie. Pan weterynarz to taki lekarz dla zwierząt.
Nie bój się, Gabciu, wszystko będzie dobrze. Tatusiu, on uciekł z klatki.
Nie denerwuj się, wszystko jest pod kontrolą. Mam nadzieję.
Widzę jego ogon.
Gabcio, zły kotek.
On wcale nie jest zły. Gabcio się boi. Nie lubi jeździć samochodem.
Głuptasek, a ja kocham jeździć samochodem.
Tatuś włożył Gabcia do klatki i ruszył dalej.
Jak to się stało, Kajtusiu, że Gabcio wyszedł z klatki?
Ja tylko chciałem go pogłaskać.
To bardzo miłe, ale może na razie tego nie rób, dobrze?
Dobrze. Sara!
Cześć, Kajtusiu. Co tutaj robisz?
Przywiozłem Gabcia na badanie.
Mój Olaf ma brudne zęby i musi tu zostać na noc.
Przyniosłaś mu szczoteczkę?
Nie bądź niemądry. On nie potrzebuje szczoteczki. Pan weterynarz musi mu je wyczyścić.
Jest zdrów jak ryba, ale muszę mu dać zastrzyk.
To będzie go boleć?
Tylko troszkę, ale za to będzie dalej zdrów przez cały rok. Potrzebuję twojej pomocy, Kajtusiu. Chciałbym, żebyś głaskał teraz Gabcia.
Wszystko będzie dobrze.
Już, po wszystkim. Nie było tak źle, prawda?
Gabciu, wracaj!
O nie, znowu.
Oj!
Kajtuś w kosmosie.
Cześć, Leosiu, co tam masz?
Moją nową rakietę.
Ojej!
Wszystko dobrze?
Jesteśmy astronautami!
Tak właśnie myślałam.
Lecimy teraz na Księżyc!
<laughs> Ale wrócicie na obiad, prawda?
Baw się z tobą, Kajtuś.
Teraz nie chcę. Księżyc jest tam!
Uwaga, chłopcy, zwolnijcie troszkę.
Róża bardzo chciała pobawić się z chłopcami.
O, świetna wiadomość! Niedaleko nas otwierają jutro planetarium.
Chyba wiem, kogo mogłoby to zainteresować.
<laughs> Ja też. O, zobacz, ogłosili konkurs na kostium astronauty.
Co by tu wymyślić?
<laughs> Kajtuś, baw się z tobim. Nie, nie chcę.
Wiem, że jest ci smutno. Wiesz co? A może my się razem pobawimy? Zrobimy kostiumy dla astronautów.
Słyszeliście, chłopcy? Otwierają planetarium.
A co to?
Jak to wytłumaczyć? Ogląda się tam gwiazdy i planety. To taki rodzaj jakby kina.
Ojej! Możemy tam iść?
Oczywiście. Leosiu, ty też? <laughs> Zapytam twoją mamę.
Ogłosili też konkurs.
Konkurs?
Tak, na najlepszy kosmiczny kostium.
Wyglądasz jak prawdziwy astronauta.
A ja jestem ufolutkiem.
Podobno Róża przez ciebie płakała, Kajtusiu. Wiem, że nie zawsze chce ci się z nią bawić, ale to twoja siostra. Musisz starać się być dla niej miły.
Dobrze, tatusiu.
Szybciutko, kończ swoje mleko i idziemy spać. <laughs> Ale masz wąsy! Z czego się śmiejesz? A, no tak. <laughs>
Co to była za droga mleczna na waszych buźkach?
Co to jest droga mleczna?
Już ci wyjaśniam. To galaktyka Układu Słonecznego. Takie miejsce w kosmosie z miliardami gwiazd.
Właśnie tego szukałam.
A po co ci rękawice?
Zobaczysz.
Po co mamie te rękawice? Zastanawiał się Kajtuś. Nie wiedział, że mama też robiła swój kosmiczny kostium.
Piękny.
Czemu na niebie są gwiazdy? Dobranoc, tatusiu.
Kajtusiowi śniły się gwiazdy, planety i droga mleczna.
Jej!
Cześć, Kajtusiu. Fajny mam kostium? Dzisiaj to ja wygram konkurs.
Witajcie w naszym planetarium. Dzisiaj zagramy w specjalną grę. Zobaczcie, chodzę po księżycu. Wy też możecie. Wspaniale! Droga mleczna wygląda tak. A teraz coś wyjątkowego. Chodzenie po księżycu. To jest księżyc, a tutaj nasi astronauci.
Leosiu, jesteśmy na Księżycu!
I to już koniec naszej lekcji. Choć jeszcze musimy rozwiązać konkurs na najlepszy kosmiczny kostium. Nagrodę otrzymuje Róża i jej mama!
To po to mamusia potrzebowała rękawice.
Gratulacje!